Cześć, pokażę Wam dzisiaj w moim filmiku, jak zrobić taką fajną, dość niedużą chustę e, trójkątną, e, zrobioną z oczek łańcuszka i z słupków podwójnie nawijanych. Chusta jest bardzo prosta, jest mocno ażurowa, dlatego właśnie nie jest ciężka, kiedy sobie ją gdzieś tam na szyi zawiniemy. E, oczywiście wielkość chusty będziecie sobie regulowali e, swoją pracą. Na troszeczkę taką sieć rybacką, chociaż pewnie jeżeli ktoś tu jest związany z branżą, to mnie wyśmieje. Mi się tak kojarzy. No to dobrze, zacznijmy. Do zrobienia chusty użyję włóczki Drops Fabel, Fable, nie wiem jak oni ją dokładnie nazywają. To jest włóczka, która wydaje mi się, że pojawiła się w ogóle niedawno. Nie kojarzę tej włóczki. Ona składa się z wełny w siedemdziesięciu pięciu procentach i dwadzieścia pięć procent to jest poliamid. Beżu, trochę różu i trochę popielu, także naprawdę fajnie to wygląda. Żeby ta praca była taka bardziej jednolita, ten wzór zresztą też będzie bardzo prosty, ale o tym się za chwilę przekonacie. No to zacznijmy. Jak już wspomniałam, chusta będzie robiona dosłownie dwoma rodzajami ruchów, czyli oczkami łańcuszka i słupkami podwójnie nawijanymi. Rozpocznę od zrobienia łańcuszka. Łańcuszek będzie składał się z sześciu oczek na początek. Następnie robię słupek podwójnie nawijany i wbijam się w tą pierwszą tutaj pętelkę przed supełkiem. I początek mam zrobiony. Tutaj ta pętelka, z której wychodzi ten supełek, z której wychodzi ten supełek, z którego wychodzi tutaj ta włóczka, to będzie mój dół pracy, ten wierzchołek trójkąta. Następnie robię sześć oczek łańcuszka, odwracam, słupek podwójnie nawijany i w to oczko, które jest tu u podstawy tego łańcuszka, wbijam się i robię ten słupek. W tej chwili mam już ten mój boczny trójkącik. W tej chwili robię trzy oczka łańcuszka, słupek podwójnie nawijany i tutaj mamy łańcuszek z sześciu oczek. Wbijam się w trzecie z tych oczek I w tym właśnie miejscu robię mój słupek podwójnie nawijany. Następnie znów robię trzy oczka łańcuszka i znów słupek podwójnie nawijany i w to samo miejsce, w którym przed chwilą zrobiłam słupek, również wbijam się i robię ten mój słupek. Mhm. I co mamy do tej pory? Bo to może takie dosyć niejasne, oczywiście zaraz w kolejnych rzędach będzie to łatwiej wyłapać, co my tutaj w ogóle robimy. Na dole mamy trójkąt, na bokach mamy trójkąty i na środku jest kwadrat. Ten wzór właśnie tak będzie wyglądał. Wszystkie te boczne wzory, które będą na krawędziach, będą trójkątami. Natomiast wszystko, co w środku chusty, będzie kwadratami. No więc teraz robimy kolejny boczny wzór, czyli trójkąt. Dwa boki trójkąta to będzie sześć oczek łańcuszka. Następnie odwracamy pracę, słupek podwójnie nawijany i tutaj w podstawę znów tego łańcuszka wbijamy się i robimy słupek. I ten trójkąt na początku mam już tutaj zrobiony. Tak? Mam nadzieję, że to widać. Następnie robię dwa kwadraty, czyli zawsze na tą poprzeczną krawędź górną trzy oczka łańcuszka, słupek podwójnie nawijany jako ta pionowa ściana. I tutaj wbijam się dokładnie nad słupkiem z poprzedniego rzędu. Pod dwie nitki i robię słupek w tym rzędzie jako tą pionową ściankę kwadratu. Następnie ten kolejny kwadrat, czyli trzy oczka łańcuszka i znów słupek podwójnie nawijany nad słupkiem z poprzedniego rzędu. I został mi do zrobienia tutaj jeszcze jeden kwadrat, trzy oczka łańcuszka, słupek podwójnie nawijany na pionową ścianę, którą znów wbijamy w trzecie oczka łańcuszka tego z sześciu oczek, który robiliśmy w poprzednim rzędzie. No i teraz dojechaliśmy już do brzegu, także będzie ten trójkąt do zrobienia, trzy oczka łańcuszka, słupek podwójnie nawijany w to samo miejsce, w to samo oczko tego łańcuszka. No i znów mamy kolejny rząd, tak? Na bokach mamy trójkąty, na środku mamy kwadraty. Tutaj są trójkąty, tak? Tu, tu i tu. I w środku są kwadraty. Tych kwadratów teraz już będzie oczywiście coraz więcej. Kolejny rząd. Znów na początek sześć oczek łańcuszka, jako dwa boki trójkąta.
Odwracam. W podstawę tego łańcuszka robię słupek podwójny. Teraz, teraz do zrobienia mam pięć kwadratów. Także prosta praca, trzy oczka łańcuszka, słupek podwójnie nawijany nad słupkiem z poprzedniego rzędu, znów trzy oczka łańcuszka, górna krawędź, pionowa ściana, słupek podwójnie nawijany w słupek z poprzedniego rzędu. Tak, kolejny kwadrat mamy. I jeszcze trzy w ten sam sposób. Teraz robię czwarty i również nad słupkiem. I ostatni kwadrat znów będę wbijała się w łańcuszek. Także trzy oczka jako ta górna ściana, słupek podwójnie nawijany jako pionowa, ale tutaj już nie nad słupkiem, tylko standardowo w ten boczny nasz łańcuszek, to trzecie oczko i mamy ostatni kwadrat zrobiony. I robimy jeszcze ten trójkąt na brzegu, czyli trzy oczka łańcuszka, słupek podwójnie nawijany i w to samo oczko, w które przed chwilą wbiliśmy się słupkiem. I rząd mam zakończony. Także znów na bokach są trójkąty, w środku są kwadraty. W każdym rzędzie dochodzi po dwa kwadraty na brzegach. W pierwszym mieliśmy jeden, w drugim mamy trzy i tu już mamy pięć. W kolejnym rzędzie oczywiście będzie siedem kwadratów, a na bokach zawsze mamy te trójkąty. Wydaje mi się, że ten wzór naprawdę jest prosty. Jak sobie faktycznie przeanalizujecie i zaczniecie robić już kolejne rzędy, to dojdziecie do tego, że wzór jest naprawdę banalny i tak jak mówię, jest mocno ażurowa ta chusta, przyjemnie się ją robi lekko. Pokażę Wam oczywiście za chwileczkę, jak to wszystko wyszło, jak ta chusta będzie wyglądała, także przyjemnej pracy. Chusta jest już w tej chwili gotowa. Tak jak widzicie, ona jest mocno ażurowa, taka właśnie miała być. Jest fajną formą takiego szalika, który sobie można gdzieś tam luźno wokół szyi zawinąć. Także jeżeli chusta jest już gotowa, jest ona właśnie fajna w formie takiego lekkiego szalika ażurowego, który sobie można wokół szyi zawinąć. Także jeżeli uważacie, że filmik był fajny, dajcie lajka pod filmikiem. Zapraszam też do subskrybowania jak zawsze mojego kanału i przypominam, że jeżeli zaznaczycie dzwoneczek, będziecie dostawali powiadomienia o nowych filmach. Jeżeli macie jakiekolwiek uwagi odnośnie filmu, jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach i przy okazji dajcie znać, skąd mnie oglądacie.